Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy koreczki. Jest to idealne na imprezy sylwestrowe, urodzinowe. Potrzebować będziemy kilka liści zielonej sałaty, pomidorki, oliwki, mini mozzarelle, ogórki, korniszony i wędlinę oraz wykałaczki. I teraz ogórki pokroimy na kawałki i będziemy składać koreczki. Na wykałaczkę damy pomidorka, oliwkę, kawałeczek, ale niewielka odrobina zielonej sałaty, serek, wędlinę, wędlinę i wbijemy to w ogórek. I tak wyglądają nasze koreczki. Zrobię to z pozostałymi składnikami. I tak oto wyglądają koreczki. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Koreczki.